Cześć, to znowu ja. Witam Was w kolejnym poradniku e-sportowym. W poprzednich odcinkach zajmowaliśmy się każdą klasą bardzo ogólnie. Dzisiaj, jako że jestem A D carry w reprezentacji uczelnianej, zajmiemy się szczególnie tą rolą. Zapraszam. A D carry jest to rola, która skaluje się w czasie, czyli jest lepsza, im później gra trwa. Early game skupia się tylko na zbieraniu złota. W mid game'ie przechodzimy płynnie poprzez nasz bardzo mały zasób pieniędzy do dużych zasobów gotówki, które wykorzystujemy w late game'ie. Dlatego najważniejsze jest, żeby jako A D carry skupić się na last hitowaniu stworów. Zabójstwa są bardzo fajne, ale nie są wymagane dla tej roli. Pamiętajcie także, że A D carry jest najbardziej podatna na obrażenia, czyli nie możecie grać w pierwszej linii, musicie stać zawsze z tyłu, starać się zmaksymalizować swoje obrażenia, które zadajecie i w tym samym czasie starać się otrzymywać ich jak najmniej. Według wielu ta rola jest mechanicznie najtrudniejsza, dlatego teraz powiem Wam kilka postaci, które łatwo opanować na samym początku swojej przygody z A D carry. Pierwszą z nich będzie Caitlyn. Ma bardzo duży zasięg autoataków, dlatego fazę linii powinniście przetrzymać bardzo łatwo. Wygrywa większość, e, potyczek na botlane przez swój duży zasięg ataków, a także bardzo dobre obrażenia i pasyw, który zwiększa jej obrażenia co siódmy autoatak. Drugą z tych postaci jest Lucian. Jest on bardzo mobilny i może rzucać bardzo dużo umiejętności. Dzięki temu nie stracicie za szybko many. Wygrywa większość matchupów na bocie, dlatego nie powinniście się bać, wyciągając tą postać, że przegracie. Trzecia postać to Sivir. Jest bardzo dobra w późnej fazie gry, a także jej linia jest w miarę bezpieczna. Dzięki swojej umiejętności na E, która blokuje jedną z umiejętności przeciwników, jesteście w stanie przetrwać każdą linię, a także dzięki swojemu dużemu zasięgowi na umiejętnościach zdobywać masę stworów. Ok, wiecie już kim zagrać, ale teraz jakie przedmioty budować na tych postaciach? A D carry nie jest zbyt potężny na pierwszym bądź drugim itemie, dlatego, ponieważ składa obrażenia krytyczne. Ta statystyka niestety łączy się przedmiot z przedmiotem i dopiero gdy mamy kilka przedmiotów w uderzenia krytyczne, wtedy zadajemy większe obrażenia. Głównym przedmiotem jest Ostrze Nieskończoności, które chcecie złożyć jak najszybciej. Ono daje Wam obrażenia, daje Wam, e, kryt i daje Wam wzmocniony kryt. Zadajecie dwadzieścia pięć procent jeszcze więcej obrażeń niż normalnie uderzając krytycznie. Dobrze, mamy już obrażenia, teraz potrzebujemy prędkość ataku, prędkość poruszania się i jeszcze więcej kryta. Dlatego polecam na drugi przedmiot złożyć widmowy tancerz, kosę statika albo ognistą armatę. Mając te dwa przedmioty, powinniśmy też mieć w naszym ekwipunku buty, które czasami można złożyć też wcześniej. Najlepszym wyborem są nagolenniki Berserkera, które dadzą nam prędkość poruszania się i prędkość ataku. Jako kolejny przedmiot chcemy jeszcze więcej kryta, a także więcej attack speed, dlatego wyciągamy Phantom Dancera, czyli widmowego tancerza, Statikk Shiva, kosę Statika, Rapid Fire Cannon, ognistą armatę. Jeśli już złożyliśmy jeden z tych przedmiotów wcześniej, nie powtarzamy go, tylko wybieramy kolejny z puli tych trzech przedmiotów. Ostatnie dwa przedmioty są najczęściej sytuacyjne. A D carry jest bardzo squishy rolą, dostaje dużo obrażeń, dlatego raczej będziemy chcieli mieć trochę kradzieży życia. Dlatego polecam krwiopijca, a jeśli przeciwnicy mają bardzo dużo umiejętności, które mogą nas spowolnić, ogłuszyć bądź zatrzymać w miejscu, rtęciowy bułat będzie bardzo dobrym wyborem. Ostatni przedmiot to już co wolicie. Możecie wziąć ostatni przedmiot z e, uderzeniem krytycznym i prędkością ataku. Możecie wziąć Anioła Stróża dla dobrej defensywy, albo, by zadawać jeszcze więcej obrażeń z przebiciem pancerza, ostatni szept, który rozwijamy w dwa przedmioty. Mamy już przedmioty, mamy postacie, zajmijmy się runami. Naszym głównym drzewkiem będzie drzewko precyzji. Naszym dodatkowym drzewkiem, zależnie jeśli będziecie chcieli, Czarnoksięstwo bądź Inspirację. W Czarnoksięstwie chcemy wziąć Gathering Storm i Absolute Focus, a w Inspiracji ciasteczka i buty. Głównym drzewkiem jest precyzja. Z głównego Keystone'a polecam wziąć Press the Attack albo Fleet Footwork. Nie bierzcie Lethal Tempo, ponieważ dla początkujących ta runa może być troszeczkę za trudna do obsługi. Fleet Footwork da Wam dużo defensywy, gdzie Press the Attack da Wam dużo możliwości wygrywania wymian na linii. Reszta run z tego drzewka najczęściej się powtarza. Najpierw bierzecie Triumph, pod spodem Alacrity albo Bloodline, zależy, czy chcecie mieć Lifesteal czy Attack Speed, a jako ostatnią runkę Coup de Grace będzie dobrym wyborem. A teraz na sam koniec kilka rad, jak grać A D carry. Pierwszą rzeczą jest to, żebyście wiedzieli, że drugi poziom dostaniecie, gdy zabijecie wszystkie trzy melee miniony z drugiej fali stworów. Po nim, jeśli przeciwnik nie ma drugiego poziomu, atakujcie. Kolejną rzeczą jest, tak jak już mówiłem wcześniej, A D carry musi last hitować, dlatego gdy widzicie, że przeciwny A D carry podchodzi do miniona, a wy nie musicie żadnego w tym momencie zabić, zaatakujcie go. Wyjdziecie na tym troszeczkę do przodu. W walkach drużynowych pamiętajcie o tym, że jesteście postaciami zasięgowymi, więc często jesteście w stanie atakować przeciwników zza ściany. Starajcie sobie znaleźć takie miejsca w walce drużynowej. To wszystko na dziś. Skończyliśmy temat A D carry. W następnych odcinkach poruszymy kolejne role. Do zobaczenia!